Cześć, ja jestem Droniarz i witam Was na takim krótkim omówieniu drona Mavic Mini. Zacznijmy sobie od wagi. Ten dron, czyli Mavic Mini, waży 249 gram. Jak widać tu na opakowaniu jest napisane, jest bardzo lekki i to ma mieć jakieś znaczenie do nadchodzących przepisów od stycznia 2021 roku. I to ma dać niby to, że niby nie będzie trzeba go rejestrować. Dobrze, sprawdźmy sobie, jaka jest zawartość jego opakowania. Na początku oczywiście sam dron, aparatura, kilka instrukcji użytkowania oraz takie małe opakowanie, w którym znajdziemy kable do złączenia telefonu z aparaturą, śrubokręt, zapasowe śmigła, zapasowe drążki do sterowania oraz kabel do ładowania drona i aparatury. Drona możemy ładować przez komputer, no i bezpośrednio do kontaktu można podłączyć, ale w zestawie. Nie ma takiej ładowarki, a więc polecam dokupić ładowarkę ze sklepu DJI o 18 watach. Mavica Mini rozkłada się w banalny sposób. Dosłownie 5 sekund. Mavic Mini opiera się wiatrowi 8 metrów na sekundę. Czyli jeżeli wiatr wieje z prędkością 8 metrów na sekundę, to on powinien to wytrzymać. Mavic Mini posiada kamerę, która nagrywa w jakości Full HD 24, 25, 30, 40 i 50 klatek na sekundę. No i największa jakość, jaką on ma, to 2,7K. Niestety tylko w 24, 25 i 30 klatkach. Ta kamera jest zamontowana na trzyosiowym gimbalu, dzięki czemu Mavic, gdy lata, nagranie jest stabilne. Czas lotu Mavica wynosi 30 minut w bezwietrznych warunkach pogodowych. Mavic Mini to jest produkt DJI. No i powinniśmy się spodziewać czujników z przodu. Niestety te oto miejsca, w których powinny być czujniki, to niestety tylko zaślepki.
Bateria, która znajduje się w Mavicu Mini, powinna starczać na 30 minut lotu, tak jak już przedtem mówiłem, oraz jest o pojemności 2400 mAh. Z tyłu drona mamy klapkę, która się otwiera i w środku powinna się znajdować bateria. Po prawej stronie na dole mamy slot na kartę microSD oraz port do ładowania drona. Na spodzie drona znajduje się włącznik oraz dwa sonary i kamerka skanująca podłoże. Dzięki niej dron lata stabilniej. Ona skanuje podłoże i na podstawie różnic, które widzi, utrzymuje pozycję w dronie. Przejdźmy dalej. Teraz pokażę Wam pilota z Mavica Mini, na którym znajdują się przyciski takie jak powrót RTH, czyli Return to Home, czyli inaczej po polsku powrót do domu. Nie wiem, czy będzie widać. Zasilanie, przycisk do włączenia i wyłączenia pilota. W tym miejscu znajdują się gałki do sterowania, które są wykręcane. Ten pilot jest bardzo wygodny, ponieważ te gałki, które są wykręcane, są schowane oto tu na spodzie pilota. Ogólnie zaletą Mavica to jest wygoda. Tutaj znajdują się złożone antenki, dzięki którym dron przy bezpiecznych warunkach, tak jak chyba mówiłem, powinien odlecieć dron na 2 km. Po rozłożeniu pilot zajmuje tyle miejsca. U góry pilota znajdują się takie przyciski jak włączenie nagrywania, robienie zdjęć oraz pokrętło do gimbala. To było takie moje omówienie tego drona oraz pilota, czyli ogólnie zestawu z podstawowego Mavica Mini. W kolejnym odcinku pokażę Wam ujęcia z kamery z tego drona. To wszystko na dziś. Do zobaczenia wkrótce. Droniarz.